No siema. Elo, witam was w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted. I zaczynamy znowu wyścigiem, tym razem z Erlem. Z Erlem, który popierdala Mitsubishi, jak widać. No ale oczywiście nie ma szans, nie ma szans z moją Porszewką. Oje, oje. Tak jest. Dobra, ale poczekaj chwilę, to trochę kultury zachowajmy w tym wyścigu, dobra? Jakby na spokojnie, na spokojnie. Łyk kawusi. Daj ciasteczko, prawda? No i można jechać, no można jechać. Yeah. Gościu, gościu, nawet nie próbuj mnie spychać z drogi. Ja wiem, że ty już obsrane gacie masz, że przegrasz, no ale bez przesady, no. Ty, a w ogóle to jest próba prędkości jako pierwszy wyścig, to jest dosyć dziwne, ale możesz mnie nie spychać? Nie no, chłop normalnie już oszukuje, już na samym starcie, na samym starcie. Zobaczymy, czy tak będzie, jak ukradnę ci ten samochód. Się nie ukradnę, tylko wygram, w uczciwej walce wygram. No, wracaj tu, wracaj tu, tym Mitsubishi. Dobra, no jak na razie to go niszczę, niszczę go totalnie, no nie ma szans, no nie ma szans z moją Porszewką, która tak zapierdala. Zobacz to, co się dzieje. Nie, nie, dobra, było blisko, ale na szczęście, na szczęście jestem mistrzem kierownicy. Też no, koleś trzyma się dosyć blisko, ale nie ma szans, nie ma szans zwyciężyć. Oh yeah, oh shit. Dobra, dwieście siedemnaście kilometrów na godzinę. No i nadal wygrywam, no nadal wygrywam. Co prawda tylko dwudziestoma dwoma, o what the fuck, dwudziestoma dwoma? W sensie dwadzieścia dwa kilometrów więcej mam, ale to nieważne. Dobra, tutaj nie ma co na skróty, bo tutaj trzeba się rozpędzić. Im dłuższa trasa, tym lepiej, tak naprawdę. I teraz nitro tu z górki i go niszczę, niszczę go doszczętnie. Oh yeah. Ty, ale to... Kurwa, czekaj, czy ja zdążę dojechać? Szybko, szybko, szybko! O, zdążyłem, łatwo. Dobrze, i następny wyścig jest to sprint. No, chciałbym powiedzieć, że tutaj ma chociaż odrobinę większe szanse, no ale wszyscy dobrze wiemy, że jego szanse są nikłe. Nikłe! Tak jest, najlepsze słowo w polskim słowniku. Ej, halo, co jest? Wracaj tu, gnoju, zaraz cię wyprzedzą. Zaraz cię... O, dobra, łatwo. Dobra, tutaj się... O, jebany śmietnik, no kto go postawił na środku drogi, no. Tutaj już trzeba się bardziej skupić, żeby wygrać ten wyścig, no bo tutaj, no niestety... Chuj, nie jadę skrótem, jadę tędy jak normalny, cywilizowany człowiek. O, tutaj trzeba się skupić, bo to trzeba... No, co jest? To trzeba wygrać, ale tego Mitsubishi zapierdala, no co to ma być? Co? O, ale dobra, to już jest G G, G G, G G W P. No chłop ma po wyścigu już generalnie, nie ma szans, żeby mnie dogonił. Szczególnie po czymś takim, co zrobił. O, shit, nie, nie jest dobrze, okej. Odratowane po profesorsku. Jedziemy dalej. Ty, ale troszeczkę, troszeczkę mnie dogania chyba. Troszeczkę tak, troszeczkę, troszeczkę mi się to chyba nie podoba. No, leciutko, leciutko. O nie, czekaj, nie tu. O, what the fuck. O nie, o nie, tu jest zakręt kokosundo. Ale jestem mistrzem tego zakrętu. On ewidentnie nie, on ewidentnie nie. O, what the fuck, co tu się dzieje? Nie, no co to jest za zakręt? Halo, nie, nie doganiaj mnie. No, nie, gdzie kurwa, gdzie jedziesz? Gdzie, gdzie?
Pierwsza pozycja jest moja, wypierdolaj. O, nie, czekaj, gdzie ja pojechałem? Nie, nie, nie tutaj. Oh shit, nie jest dobrze. Przegram to. Nie. Nara fraj... O, what the fuck? No, co to są za zakręty? Nara frajerze. Ej, co jest? Nie, no, nie, no. Przecież ten samochód jego to jest jakiś potwór, no nie da się go wyprzedzić. Ale nie poddam się, ty kurwa gnoju. Wygram to. Ten wyścig jest mój. Mój, oh shit. Oh shit. Dobra, tu na skupieniu, na skupieniu dosłownym. O G. Jak totalny szef, jak totalny szef. Dobra, tu z krutasem. No, o, to końcówka wyścigu, trzeba full focus, full focus. Już zjebałem, ale to nieważne. Nie, nie. No nie do wygrania to jest. Nie do wygrania. Przejebałem, no nie. Nie, niemożliwe. Nie. No i chuj. Dobra, jeszcze raz. Dobrze, że to tylko gierka komputerówka i nawet jak przegram, to mogę powtórzyć. Jebany C J, no, w tym Mitsubishi. No kto by się spodziewał, że on taką furę będzie miał? Czemu ono tak jeździ? No przecież to... No nie jebane śmietniki. No nie, no nie. Nie da się nic zrobić, no. Gin! O, dobra, okej. To było taktyczne zagranie. Taktyczne zagranie na śniadanie, czy coś. What the fuck, co on zrobił? Wypierdalaj stąd! O, no what the fuck, no i te zakręty dziewięćdziesiąt stopni, no przecież to jest mój nemezis w tej grze, no. Dobra, ale chwila, na spokojnie, na spokojnie. Przerwa na łyk kawusi. Na ciasteczko oczywiście, no wiadomo. No kurwa, lepią się łapy, zaraz ja pierdolę, no czemu tu wisieć? No jak to w co? W klawiaturę, kurwa. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. No i chuj, no i tyle, tyle po przerwie kawusiowej, no. I to zawsze jakieś pomysły masz, kurwa, przerwa kawusiowa. Nie wytrzymię. To na pełnym spoceniu trzeba jechać, bo tego wyścigu się nie da wygrać. No zobacz te zakręty, no przecież mnie podpierdoli zaraz coś. O tu frajerze. Dobra, wyprzedzam cię na prostej, jak bambiora największego na świecie. A tutaj se zwalniam elegancko, jak gdyby nigdy nic. Dobra, poprzednio chyba karta była w drugiej jakby pozycji, tak mi się wydaje, jak losowaliśmy to Porsche. Um, no więc co, trzeba będzie wybrać jedynkę albo trójkę, ale to będę musiał się jeszcze upewnić, czy na pewno poprzednio było w dwójce. No chciałbym wygrać ten samochód, w sumie nawet nie wiem po co ja chcę wygrywać te ich samochody. No tylko po to, żeby im dopierdolić. Ogi! To jest jedyny mój cel, żeby ukraść wszystkim ich wozy. Nie, no wracaj tu, kurwa, nie możesz mnie wyprzedzać teraz, jak jest już końcówka, rozumiesz? Nie możesz, no nie pozwalam ci, w sensie to się nie godzi, no człowieku, człowieku. Wiesz, raz ścigasz ze mną, co za robi? Oh, no i tak się wygrywa wyścig. Dobra, najłatwiejszy wyścig na świecie. Pokonany oczywiście, oczywiście, dwie karty. Um, no i co? Jedynka albo trójka, tak mi się wydaje, ale jeszcze się... Halo, gdzieś, kurwa, halo. Dobrze, a więc poprzednia fura była faktycznie na pozycji numer dwa. Więc teraz wybierzemy pozycję numer trzy i tam znajduje się oczywiście dowód rejestracyjny. Nie rób tego, dobra, nie rób tego. W takim razie, w takim razie pierwsza pozycja i oczywiście tutaj się znajduje dowód.
No siema elo, z tej strony Kokos i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na tym kanale Fallout New Vegas. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy nową grę. Oczywiście, że chcę autozapis, no raczej to jest oczywiste, no jeszcze się pytają, czy chcę autozapis. Obejrzyjmy filmik wstępniakowy w takim razie. Świetnie. Nie wiem, czy już powtarzałem, ale grałem w Fallouta trójkę i według mnie to jest jedna w ogóle z najlepszych gier na świecie. Yy, tak skromnym zdaniem powiem, naprawdę dobrze mi się w nią grało. Yy, Wszystko tam było świetne. No wszystko, wszystko. Chociaż musiałem się przekonać, bo trochę za dzieciaka nie lubiłem takiego ciężkiego klimatu. Później... Klimatu? What the fuck? Klimatu. Później do tego dorosłem trochę, ale no zobaczymy, jak to będzie w Fallout New Vegas. Podobno to jest najlepszy Fallout, jaki wyszedł kiedykolwiek i no ma naprawdę wielu fanów. Podoba też mi się jakby ten cząstek zachowanej chociaż cywilizacji w jakiś tam sposób właśnie w tym nowym Vegas tytułowym. A tutaj mamy Snajperito, który napierdala ze znaku do... Do kogo? No to jest pytanie. Do bandyty. Kogo my tu mamy? Cóż to za gangster z lat pięćdziesiątych albo siedemdziesiątych, ciężko odróżnić generalnie.
War. War never changes.
Tak. N C R. N C R! No, dama w Colorado.
The N C R mobilized its army
Dama? W sensie tama. Dam, że po angielsku da, że dama, ale to zapora Hoovera, tak jest.
army of slaves forged from the concrete to the New Vegas Strip.
Legion pojebów, tak jest. No, jestem kurierem, o tak. Moja wymarzona ścieżka zawodowa w końcu się spełni. Moje marzenie. Nie, ja nic nie zrobiłem. Zostaw mnie.
From where your truth is, the game was rigged from the start.
Nie. Wiesz co, Earl, w dupie, w dupie mam ten twój samochód, rozumiesz? Dawaj mi ulepszenie dopalacza unikalne i kartę numer jeden. I ja mam to w dupie, rozumiesz? W dupie mam ten twój samochód, pierdol się, rozumiesz? Okręg Rockport został odblokowany, to jest najważniejsze w tym wszystkim, nie twój obsrany samochód. <coughs> Dobra, przepraszam, jednak super masz samochód. Okej, kogo my tu mamy? Czarna lista numer osiem. Kto tym razem? Jade Barrett. Jewels, okej, świetnie. Czym ona jeździ? Ford Mustang G T, wyścigi drag. Ta ślicznotka nazywa się Jewels, ma fioła na punkcie silników Big Block i wozów typu Muscle. Eee, przejechała, <clears throat> przejechała swoją bryką naprawdę sporo kilosów, więc nie rób lepiej żadnych głupot. Pod maską jej wozu drzemie ogromne stado koni mechanicznych. No jak ma fiała na punkcie Big Blocków, to nieźle, to nieźle, nieźle. A kogo my tu mamy dalej? C L K pięćset Kamikaze, okej, okej. Hmm. Hmm. Zobaczymy, jak wygląda jej Ford Mustang.
Jak gówno, no cóż mogę więcej powiedzieć, no. Halo, proszę mi iść z tym kursorem. Jadę, no super, jadę, jest fajnie, że jedziesz. Zajebiście, dobrze wiedzieć. Oh yeah. No i mamy to. Ja nieźle ci idzie.
It's Mia. Way to go, you're officially number nine on the blacklist.
Ui.
Take a good look around. Rockport City. I hooked up another safe house for you. It's nearby. Get familiar with the location. You might have to get there in a hurry. Later.
Rockport, god damn it, a gdzie to jest? Już całą, całą mapę mam odblokowaną. Okej. No elo. Na samym początku trzeba zobaczyć, jakie upgrade'iki się odblokowały. Jakaś nowa, nowe bodykity, nowe body... Ty, what the fuck, jak ten wygląda w ogóle? What the, what the, what the... Dobra, bodykity, spoilery mnie nie interesują. Interesują mnie osiągi. Uwaga, uwaga, skrzynia biegów się odblokowała nowa. No oczywiście trzydzieści dwa tysiące za skrzynię biegów. No chyba ich pojebało, nie? No nie wytrzymię. Czy coś jeszcze? Nie. No dobra, to se ulepszymy, co? Co, co ja se nie ulepszę? Co wy sobie myślicie, że co? Że ja se nie ulepszę? Ja se ulepszę, wiadomo, że se ulepszę. Proszę bardzo, a tu w unikalnych częściach mamy skrzynię, zawieszenie, turbosprężarkę. Aha, czyli te dopalacza to była turbosprężarka. Dobra, czaję, czaję. Myślałem, że jak dopalacz to... Nitro! No dobra, w takim razie zaczynamy pierwszy wyścig w Rockport. What the fuck, co to jest za zestawienie samochodów? What... Jakiś kurwa punciak i ten karer, kareren, what the fuck man, what the fuck, what the fuck. No dobra, ale generalnie mamy ostatni obszar y, mapy już odblokowany, czyli to Rockport. O nie, no i chuj, no nie, nie, no nie, no. Odpadnę, no przecież odpadnę. No, na Rockport mamy odblokowane. Tutaj były pierwsze wyścigi jeszcze tym B M W tak testowo. No ale niestety zostaliśmy stąd wykopani po oszukańczym, oszukańczym. W ogóle od samego początku oszukują. Brzytwiak oszukiwał mnie i, i teraz później z tymi sam-, o, what the fuck, z tymi samochodami znowu. Nie, no to jest jakaś tragedia, no. Nikt nie jest uczciwy w tym mieście. O nie, no, no i chuj, no nie, no. Nie, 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 to jest, nie, nie. Chyba, chyba odpadnę, chyba, chyba... Nie, nie, nie poddam się, nie poddam się, komu, komu. Hmm, no niedobrze, niedobrze, ale to nic, to nic. To nieważne, że Punciak ze mną wygrał, nieważne to jest. Nieważne, rozumiesz? Nieważne. Kompletnie nieistotne. Ale spokojnie, teraz wygram ten wyścig. Teraz full focus, nie wjeżdżamy w żadne ściany i wszystko będzie w porządku. Oh yeah, what the fuck? No halo, no co to są za zakręty, kurwa, jak ja nienawidzę takich rzeczy, no. Co za gówno. No halo, no co ty robisz, gościu? Co, co ty sobie myślisz, że kim ty jesteś, no? Czemu ty mnie wyprzedzasz? No i znowu zakręt, dziewięćdziesiąt stopni, zajebiście. Halo, proszę się zatrzymać. K dziewięć odpada, no, kurwa, tylko nie to. No nie, no i znowu to gówno, no. O, dobra. Łatwo, ła-, o, o, co ja, o nie, dobra. Przepraszam, że <laughs> to może nie powiem, o, what the fuck. No dobra, także jednego przeciwnika już się chyba pozbyliśmy. Także git, oh yeah. No nie wytrzymam, kurwa, z tymi zakrętami, no. No i łatwo.
Kto odpada tym razem? Snowman, jebany bałwan, no nie wytrzymie. No co ty się tak tu wpierda? No nie, no chłop troluje gierkę, nie wytrzymam. Ja se spowalniam elegancko, a chłop się wpierdala dwieście kilometrów na godzinę we mnie i zadowolony, no zadowolony. Uje, uje, no i mamy to, Snowman, znaczy, nie wiem, ktoś tam ostatni, rozjebany. No Rockport odblokowany, a tylko jeden wyścig tam był, zajebiście, dzięki gro, dzięki, ty, same Porszaki? <gasps> Czekaj, nie, to Ford jakiś, ale tak to same Porszaki. Derby Porszaków, god damn it. Czy chyba nie muszę mówić, kto ma najlepsze Porsche na tym całym świecie, no raczej to jest dosyć oczywiste. No nie mają szans, no nie mają szans, no szanujmy się, szanujmy się. Ej, co jest? Czemu, czemu François, no kur, czemu François mnie pobił? Halo, co jest? No teraz was niszczę, o, what the fuck. No François, no przecież nie da się z nim wygrać. Fra no, no i to jest pewnie François jebany, no nie wytrzymie. No, pokonałem go chyba. Łatwo, łatwo. Gdzie ty, gdzie, gdzie ty tą Porszawką? Gdzie, no gdzie? No uje. Dobra, najłatwiejszy wyścig na świecie. No, co jest? Mm, ten rog.
What's up? It's me.
Brzytwiak?
Yeah, I know that Raj guy. He's watching your back. I'm just wondering, you know, why he's doing it. It's a little weird if you ask me, but then again, who am I to judge? Maybe you guys met in jail. <laughs> Later.
Tak, poznaliśmy się i co, co w związku z tym? Hmm? Nie wiem, nie wiem, o co mu chodzi. Poznaliśmy się z Rogiem w więzieniu, super nam razem było, świetnie się bawiłem. No my jedziemy dalszy wyścig. Tym razem, o zaj, no, nie no, kto tak robi, no, nie. Spo... Kto, kto projektował to? Czy ktoś to w ogóle tetował? No co to ma być? No zobacz to, zobacz to, sześć metrów od startu i jest kurwa zakręt, no nie, no to jest, to jest nie. Nie da się, no nie da się. No, <laughs> no what the fuck, no okej, dobra. Mistrz kierownicy. No zajebiście. I cyk, mamy kolejną budkę, czy bramkę, nieważne. Ale zapierdalam, what the fuck. O, łatwo. Ujej, no i mamy jeszcze co najmniej jeden wyścig, jest to sprint. Oho, i mamy korwetę, mamy... Co to kurwa jest, jakie gówno, what the fuck, Mitsubishi, goddammit. Jedziemy, jedziemy panowie, doskonały start. Zapraszam na wycieczkę. Wycieczka krajoznawcza oczywiście po nieodkrytych alejkach, wiadomo, wi oh shit, oh shit, o nie. Wszystko pod kontrolą, halo, co ty, oh, what the fuck? No nie, czemu to jest policja, halo? Nie, panie władzo, ja nic nie zrobiłem, god damn it, no. O, ty gnoju! Chłop mi wyścig sabotuje, no jak to jest możliwe? Ej, halo, jakim cudem on mnie wyprzedził w ogóle? Tym gównem jeszcze. Czemu to jest tyle policji, halo? No what the fuck, jak to... Nie, to jest niemożliwe, że ta fura tak zapierdala, no co jest? No, god damn it, god damn it, wypierdalaj. No, nie, no przecież...
Nie no, chłop na haksach zapierdalam, to jest niemożliwe. Zajebiście, sześć zastępów policji uczestniczy w tym wyścigu. Zajebiście, zajebiście, super, super. Lepiej być nie mogło.
Ja lecę, ziomuś, lecę stąd. Oh shit, oh shit.
I cyk, telemarkiem, oh yeah. Dobra, nie no, po profesorsku rozwiązany ten wyścig. Oh yeah, tak jest. O, what the fuck, o nie, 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 no i mnie aresztują, aresztują mnie, aresztują mnie, przegram, przegram. No, wypierdalaj gościu, nie. Zostawcie mnie, ja nic nie zrobiłem. Zajebiście, wyścig sześć minut, piętnaście, ty kolczatki teraz są? Nie no, co jak wjadę w kolczatkę? Gdzie to można się raczej domyślić, co się stanie, ale no... Ale co jak wjadę, to automatycznie mnie aresztują, czy co się dzieje? Nie wiem, ale nie chcę raczej tego testować, tylko nie wiem za bardzo jak wypatrzyć takowe kolczatki na drodze. Biorąc pod uwagę to, że zapierdalam, nie wiem, trzysta kilometrów na godzinę, to może być ciężko wypatrzyć na drodze kolczatkę, ale nie wiem, nie wiem. Poza tym, co oznacza ten znaczek, że co ja mam w dwie wjechać, czy dwie ominąć, czy kichuj? Nie rozumiem, nie rozumiem, ale trzeba uciec. Trzeba uciec policji. O nie, dobra, to nie, nie. No, jeden kamień milowy zaliczony. Nawet nie wiem który, nie wiem po co, nie wiem jak, nie wiem czemu. Ale udało się. O, what the fuck. O nie, o, o shit, suwy, ja pierdolę. Nie, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Aresztują mnie.
O, okej. Dobra, ja wiem co zrobię. Nie, dobra, jednak nie robię tak. O, what the fuck, czemu ten, co tu, mogę tu przejechać? Halo? O, okej. Dzięki. O, nie wiem, czy to był najlepszy pomysł.
Nie wiem, co się dzieje.
Że ja im nigdy nie ucieknę, jadę tędy. Nie wiem, czy to dobry pomysł był. Chyba zrobiłem kółko. Nieważne, jedziemy. No, witam. Czy były jakieś suwy? What the fuck? No jak oni blokady z suwów robią, to jest G G już. G G, G G, G G W P. No i kolejna blokada. Oj, oj, no nie, no nie. What the fuck, co się dzieje z tym radiowozem? Nie wiem. O, okej, on nadal tu koziołkuje, nieźle się dzieje. Nieźle? Przecież ja im nigdy nie ucieknę, no to jest niemożliwe. Uciekłem im. Tylko to jest blokada generalnie. Ale to nic, to nic, ja w nią wjeżdżam, cyk.
Spierdalam, oh, what the fuck.
Wszystko jest pod kontrolą generalnie, wszystko jest pod kontrolą. Trzeba zjechać z tej autostrady, ale nie wiem jak mam to zrobić. O nie, o nie, dwa, no super, super, super chłopaki. Świetnie, żeście się spisali. Co to ma być, że oni walą od razu na czołówę, no przecież chorzy na łeb są ci ludzie, no nie wytrzymie.
A teraz gincie.
Ty, no i zabiłem wszystkich i to ja... O, zajebiście, no to jest kolejny śmieć, no.
Cyk, frajerze, oh yeah.
Żebym miał ochotę zatankować. No, jak mnie goni, no. What the fuck, no skąd ty się tu wziąłeś? Nie, no, nie da się im uciec autentycznie. Dobra, to se zrobię przy okazji te sześć tysięcy kamieni mi... Aha, nie mam pojęcia jak mam zrobić niby ten, te kolczatki, ale okej. Bo jak na razie żadnych nie było chyba. Dobra, gościu, wydupij mnie stąd. Ujej, no i mamy kolejny kamień milowy i zostanie nam jedynie, żeby dwa samochody jeszcze potrącić.
Będziemy mieć wszystkie w sumie.
Prawie, przynajmniej.
Aha, okej, super. Ale mamy wszystkie kamienie milowe, więc teraz pozostaje nam jedynie uciec. What the fuck, co się dzieje? Czekaj, tu jest kolczatka, czy nie? Czy tu jest taka dziura? Nie wiem, wjeżdżam tu, nie było kolczatki. No i wjeżdżamy do zepsutej miejscówki, cyk. No i uciekamy im, no uciekamy, elegancko. I teraz tu stój trzy godziny i czekaj, już uciekniesz. No, Razor.
Hey, I just got word that Razor's paying guys off to take you out. I don't know how deep it goes, so watch yourself. Don't trust anyone till this blows over. I'll catch up with you later.
Brzytwiak, ale co ja ci zrobiłem, no?
No, no to co to jest?
It's Mia. Can you believe this? I never knew the Rockport setup was so tight. These racers have everything planned out. I rolled these streets for a long time and never knew this was going on. Get out there and see how far this goes. I'll catch up with you later.
Mm, niezła intryga.
Mówiłem, że wszystko jest ustawione i mnie ciągle oszukują. Mówiłem, mówiłem.
What the fuck?